Tak. Pewno każdy się zastanawiał, co to są takie właśnie te zaślepki do łożysk. Otóż to są takie koreczki. No i ten pierwszy wybiłem tutaj, <clears throat> pobijając delikatnie w tą śrubkę wkręconą. To jest wałek od koła pasowego. <clears throat> Tak. No i teraz musimy znaleźć jakiś sposób na wybicie. No, ale z tym dekielkiem i z tym, który mi zależy najbardziej, już jest problem. No więc spróbujemy zrobić to, co możemy. To jak zdejmiecie uchwyt, to jest taki otworek. Dzięki niemu można się dostać do imbusów z tego kołnierza. No i właśnie to sobie odkręcimy. Polecam takie imbusy bez kulki. Tak właściwie to w ogóle polecam tą firmę. Kiedyś była w Leroy Merlin, czy jak to się tam nazwę wymawia. Ostatnio nie ma, ale porządne imbusy polecam. I przystępna cena, bo chyba kosztuje komplet, no nie chcę was okłamać, z kulką coś koło 70 zł chyba kosztował, a może nawet taniej. W każdym razie no wart jest tej ceny. Powiem szczerze, no na przykład bez porównania z tymi imbusami, to są imbusy z Biedronki. No i na przykład no duże, no jak to duże imbusy, jest więcej materiału, mogą być, tak jak, że tak powiem, trochę wytrzymalsze. Aczkolwiek odkręcałem tymi najmniejszymi właśnie <clears throat> Śrubki blokujące, jakieś tam M3 czy M4. No i właśnie jeszcze nie miałem tego kompletu bez kulki. No a tamte są dłuższe. No więc użyłem tych z Biedronki. No i oczywiście urwałem kulkę. Jeszcze był problem, bo nie dało się tej kulki potem wyciągnąć, bo to trudno dostępne miejsce. Koniec końców mówię, no to spróbuję tym czarnym, no żal mi było, no jakby najwyżej połamię. No i bez problemu odkręciłem. Kulka wytrzymała. <clears throat> No dobra. Tak, no i nasz dekielek udało nam się odkręcić. No i tak, no i nie chce nam się tutaj wydostać ten koreczek. Już próbowałem go pobijać. Też nie chcę przesadzić, bo no jednak to jest żeliwo. I takie pobijanie po żeliwie nie jest wskazane szczególnie. To jest... To nie przynosi żadnego rezultatu, to jest najgorsze. Nie wiem, czy to się w ogóle minimalnie coś przesunęło. Nie, dobrze, słuchajcie, to nie ma sensu. No, zastanawiam się, jaki macie pomysł, jak wyciągnąć ten koreczek.
No, poniekąd dlatego wybiłem ten wałeczek z tej strony, bo tam był dostęp, żeby zobaczyć, co to w ogóle jest. No i co ciekawe, no czekajcie, jeszcze jedną rzecz zobaczymy. No, niestety to jest tylko nawiercone, ale my sobie zrobimy tutaj otwór i go nagwintujemy. Przynajmniej taką mam nadzieję. To dobrze, to ja mam taki pomysł. To sobie założę ten pierścień. No, łożysko jest i tak do wymiany, więc tu szczególnie nie będę uważał na nie. Za to na te z boku będę uważał, no bo nie wiem, czy będę je wymieniał. Może się okazać, że nie będzie potrzeby. Więc sobie je chwilowo zakleimy. I tak, ja mam taki pomysł. Znaczy to powinno być przez Chińczyków zrobione. Okej. Troszkę oleju. Tak, tak. Tak. No i teraz są dwie metody. No mi się udało przewiercić na wylot, bo jak widzieliście, <clears throat> ten element ma tu taką pustą przestrzeń i można zrobić to w ten sposób, że będę wkręcał śrubę po prostu.
I ten kołnierz powinien nam tutaj nie wyjść. <clears throat> Ale jest też druga metoda. No, co byście zrobili, gdyby nie dało się przewiercić na wylot, gdyby tam dotychało do końca? Ano, zakładam szpilkę. Tak. No i tu można zrobić kilka rzeczy. Bo ten pierścień nie siedzi zbyt mocno, więc ogólnie najprostszą metodą jest wykonanie tak zwanego młotka bezwładnościowego, a do tego potrzebuję nakrętkę. Tak. <clears throat> Zakładamy sobie na szpilkę jakieś obciążenie. Podkładkę jedną, mniejszą i mniejszą. A na koniec daję nakrętkę. To jest trochę mało miejsca, ale myślę, że sobie poradzimy. Teraz tak, żebyście widzieli. Całość. Tu są podkładki. Na końcu jest nakrętka. Tu jest obciążenie. I tutaj widać, uderzam o zakończenie. A tu co się dzieje? A no tutaj nam wychodzi. Proszę bardzo. Bezinwazyjnie, elegancko. Znaczy nie tak zupełnie bezinwazyjnie, bo trzeba było wywiercić ten otwór. Ale de facto ten otwór powinien być wykonany przez producenta. No ale po co ma robić taki otwór? <clears throat> To jest chińska maszyna. Jak się zepsuje, to klient powinien kupić nową, a nie naprawiać. No okej, to mamy wydostane.
No i teraz spróbujemy wybić to w tamtą stronę. Myślę, że z takim pojedynczym obciążeniem to już powinno nam wyjść. Musicie mi wybaczyć, ale ja tych filmów nie będę jakoś specjalnie obrabiał. No bo to nie jest moim głównym celem. Przy okazji prac, które wykonuję, chcę się trochę podzielić swoją wiedzą. A no niestety, taka obróbka filmu to jest sporo czasu. A wiadomo, to wszystko co tu robię można by pięknie pokazać. Jakieś zbliżenia, slidery, jak to się tam nazywa teraz, takie modne, te jakieś tam lapsy, timelapsy, o, timelapsy. No niestety, ja na to nie mam czasu, a dla kogoś, kto naprawdę będzie chciał na przykład zrobić taki remont, no myślę, że taki film jest bezcenny, nawet jeśli gość ma pojęcie o tym, jak to zrobić. No tak jak ja mówię, ja to robię pierwszy raz i de facto nawet nie mam deterki, nie wiem gdzie jest, nie wiem jak to jest zrobione, więc może popełniam jakieś drobne błędy, aczkolwiek musicie mi zaufać, że zrobię to dobrze. I co? Coś tu idzie, czy nie idzie? No. To dekielek nam wyszedł. I teraz już powinno pójść w miarę sprawnie. Zobaczcie, jest na wielowypuście ten wałek, więc teoretycznie jak go wybiję, no to powinny nam te kółka zębate tutaj zostać w powietrzu. Proszę bardzo. Wyszedł.
O, elegancko. No, te łożyska, sam wielowypust jest w bardzo ładnym stanie. Jednak troszkę ta maszyna przepracowała. <clears throat> Od razu sobie wyjmuję te kółka i składam sobie to w całość, tak jak to było, żeby potem nie było problemów jakichś, tak, z zazębianiem. No i odłożymy sobie to na bok. No i tak. Tutaj, widzicie to na pewno, jest takie zabezpieczenie z drucika. Skąd ja potem taki drucik wezmę, co? Cieniutki. <clears throat> Chyba będę musiał narzeczonej podprowadzić, bo ona robi biżuterię, to powinna taki chyba mieć, nie? 0,8, o to ze spawarki chyba powinien być dobry. No i tu jest taki tak zwany robaczek na śrubokręt płaski. Zobaczymy, czy mocno siedzi. Nie, delikatnie. Czyli bez problemu go wykręcam. O, tak to wygląda. No więc tak. Dekielki są zdemontowane. Koło jest odblokowane. Więc nie pozostaje nam nic innego, jak spróbować w jakiś sposób wydostać to wrzeciono.